Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, jesteśmy na linii frontu. Bitwa dobiega końca powolutku. Staramy się bronić to, co, co nam jeszcze zostało. Tutaj wspólnie z, z, z Skorpionem <laughs> stoimy na tej stronie i tutaj naprawdę wiele się działo. Próbowali nas tu miażdżyć, atakować kilkoma czołgami naraz, jednak spokojnie potrafiliśmy odeprzeć atak. Atakują nam bazę niestety z drugiej strony mapy, trzecią, czwartą, tutaj na jedynkę się i dwójkę nie dostali. To jest nasza bardzo wielka zasługa. Postanowiłem się cofnąć, naprawić. Kolegę też bym zawołał. Też bym zawołał. O, chmura spadła, tu będą bić, będą bić. Utracono trójkę, o kur, dwanaście, pewnie przegramy. Um, mam zrobione w tym momencie osiem tysięcy dwieście uszkodzeń, to nie jest za dużo. To jest gdzieś środek tabeli dopiero. Jesteśmy w dymie. Tu możemy sobie strzelać, jak będziemy widzieli cel. Utracono czwórkę, jeszcze jedną stracimy i już będzie przerąbane. Będzie porażka po prostu, już nic na to nie będziemy mogli po... poradzić. Gdzie on gdzieś zniknął? Wyjadą spod mostu? Nie wyjadą spod mostu. No tak to wygląda. Im więcej zbierzecie tych y, uszkodzeń, zdobywacie takie odznaki. Po zdobyciu tych odznak one są wymieniane tam na nagrody, na złote żetony, które wymieniacie z, z kolei na, na przykład na artylerię, albo na inspirację, albo takiego rodzaju właśnie takiego właśnie rodzaju rzeczy, które nam ułatwiają później rozgrywkę. Jest to bardzo fajny bonus właśnie do bardzo fajny bonus jest właśnie do, jak mamy artylerię, o, widzicie, tam zasłonę dymną, już ktoś się jedną puścił przed chwilą. Gdzie ja stoję? Gdzie ja jestem? Tu jestem. A tu spadnie, ciemnota będzie za chwilę. O, jestem w dymie teraz. Tu nie, oni mnie nie widzą. Oni mnie tam się gdzieś... A, nie weszło. Zostało pięćdziesiąt osiem sekund. Jeżeli uda nam się obronić dwójkę, wygraliśmy. Ale ich tam jest przy tej dwójce. Od groma ich tam jest.
Tam trzeba bronić bazy. Trzeba bronić bazy. <clears throat> Chciałem wam pokazać, ile się zarabia właśnie na takich. Dobrze, że uciekłem, bo właśnie by mi na plecy wjechali. Utracono. No już jest koniec, już jest po bitwie. Jak już utraciliśmy, to już jest... Możemy maksymalnie trzy stracić, także... Koniec, koniec, nie udało się więcej zrobić. dziewięć tysięcy trzysta osiem uszkodzeń. Pokażę wam, jak się fajnie zarabia na linii frontu. Są różne mapy, zauważyłem, bo kiedyś była jedna mapa, tylko jedna mapa była, a teraz trafiłem na jakąś taką mapę, od samego początku były same budynki, zabudowania, jakaś dziwna mapa, nie mogłem się tam kompletnie odnaleźć. Z każdego okienka do mnie czołgi <laughs> strzelały, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. A wam pokażę, jak się fajnie tutaj zarabia. Ja tutaj byłem w Plutonie z jakimś gościem, nie znam gościa, kliknąłem po prostu pierwszą lepszą osobę z brzegu. Dołączył, dlatego będę miał też doliczony bonusik plus piętnaście procent do zarabiania, ponieważ w Plutonie, mając konto premium, dostajemy plus piętnaście procent, już to mówię na każdym odcinku. Mamy porażkę. O, widzicie, dostaliśmy dziewiąty poziom, dwa żetony, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy kredytów. O, łącznie zrobiłem czterysta trzy tysiące kredytów. Fajnie, <laughs> jestem mega zadowolony, tylko że bitwa trwa, e, ja wiem, około, bitwa trwa około pół godziny. No tak trzeba liczyć, gdzieś z pół godzinki bitwa leci, nie? E, zrobiłem dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć uszkodzeń, bo tam musiały być jakieś strzały na ślepo, które też wchodziły. E, była porażka, no trudno. E, można używać kilka pojazdów, można używać kilka pojazdów. E, ja użyłem czterech, bo jak nam zniszczą jeden pojazd, to można wziąć następny, możecie sobie później porównać. A, bo tu musiałem goldami, bo słuchajcie, atakowali mi bazę E sto, nie E sto, tylko V K sto był na, na bazie. Zwykłe pociski kompletnie mu nic nie robiły, burzące kompletnie mu nic nie robiły. Musiałem przełączyć, musiałem go jakoś obijać, niszczyć, a po chwili wjechały defendery i nam zabrali bazę. Próbowałem jak mogłem. Najgorszą zmorą w tej grze są e, tak naprawdę, największą zmorą w tej grze są tak naprawdę e, poczekaj, czekaj, zobacz, dostałem dwa T. O, kolega się wyłączył, no trudno.
Dostałem dwa żetony, możemy sobie coś tutaj... Już mam, wybrałem sobie piątego, do piątego poziomu zrobiłem sobie artylerię, zrobiłem sobie do piątego poziomu właśnie tą maskującą nas zasłonę dymną, inspirację, która dodaje nam prędkość doładowania, szybkość obrotu czołgu, lufy i tak dalej. Załoga jest super mega i w ogóle. Mm, tu jest nalot i tu jest jeszcze inżynieria, premia do zajmowania, blokowania, zajmowania i odnawiania zapasów. No, blokujmy sobie wszystkie. Tak myślę, żeby sobie wszystkie odblokować. Zwiększa swój poziom linii frontu, otrzymujesz punkty rezerwy bojowych. No właśnie. Ja dostałem w tamtej poprzedniej bitwie, dostałem, bo widziałem, będąc właśnie na daleko z tyłu jeszcze, bo zostałem dopiero odrodzony, byłem daleko z tyłu. Yy, chciałem ten, chciałem, chciałem pomóc naszym, to puściłem im zasłonę dymną, oni stali na kapie i baza została zdobyta właśnie dzięki temu, że yy, zniszczono. <laughs> Czemu? Co tutaj się zadziało? Chciałem wam się pochwalić, bo zrobiłem drzewko, jest w tym momencie, jest drzewko do zrobienia na Kranvagn. Kranwagna. E, drzewko zostało zrobione. E, dostałem kamuflaż, nie wiem za co, dostałem taki ładny kamuflaż, to go od razu brałem. E, bardzo fajny, podoba mi się taki kamuflaż. Kranvagn. E, do Kranwagna prowadziły, prowadzi drzewko, tu macie o mnożnik wierzchołka drzewa. E, prowadziły czołgi jak Emil jeden i Emil dwa. Tu macie bonusy razy pięć do ekspienia, dlatego one się szybko zbierają, szybko się robiło te e, doświadczenia, żeby odblokować sobie dziesiątkę. Dziesiątka już jest zdobyta, tu mam jeszcze jakieś misje, które mogę porobić na tym czołgu. Ale szkoda mi czasu, ponieważ jak widzieliście, można sporo, sporo zarobić, biorąc udział w linii frontu i wybieramy sobie w tym momencie pojazdy ósmego poziomu. Ja sobie nawet zaznaczyłem, że chcę same premki, żeby były. Tam i tak w liście się wam pokażą wszystkie czołgi, z, które macie z ósmego poziomu. Będziecie mogli sobie wybierać. I ja sobie automatycznie kliknąłem tutaj odpal e, bonusik do zarabiania. E, już mi się zbierała cała skrzynia nawet tych, słuchajcie, dwa dni, bo od poniedziałku to działa. W dwa dni uzbierałem całą skrzynię zasobów rezerwy, nie? Super. I, i one w, w czwartek się na konto przeleją tutaj i znowu będę miał kupę pieniędzy. <laughs> Bardzo fajnie. A biorąc udział właśnie w, w tej misji Biorąc udział w tej misji właśnie linii frontu, można zdobyć trzy bardzo fajne pojazdy. Będę mógł wam pokazać. Oprócz tego, że tutaj zdobywacie, zdobywacie różnego rodzaju nagrody, jakieś tam dosyłacze, kasę, pieniążki, smarowanie i tak dalej, jakieś medale można jeszcze zobaczcie, tu macie całą linię. Ja na razie jestem między szóstym a dziewiątym. Później założę dziesiątkę, to będę mógł sobie taki medalik tutaj wstawić. O, zamiast tego to będę mógł wstawić sobie taki medalik. Znowu dostanę pieniążki, później będą dosyłać jeszcze więcej pieniążków, później po trzy żetony i tu już będę miał za tą linię frontu, dostanę prawdopodobnie taką jedną odznakę, która będzie mi przysługiwała. Czy to są te? Żeton ekspedycji. Jest podzielona na kilka etapów, w sumie planowanych jest osiem. Podczas każdego etapu można zdobywać określoną liczbę żetonów, do trzech żetonów za jeden etap. No tak, są rzeczywiście trzy żetony. Można je wymienić na pojazd nagrody dziewiąty. A właśnie, no to te żetony trzeba właśnie zbierać. Trzeba mieć ich dwanaście, żeby sobie odebrać nagrodę do trzech żetonów i wymienić je na pojazd nagrody dziewiątego poziomu. Pamiętaj, że maksymalna liczba zdobytych żetonów pozwoli Ci kupić dwa z trzech dostępnych pojazdów. Używaj ich z rozwagą. Yy, tak, właśnie mi zależy na tych czołgach. Tutaj możecie sobie zobaczyć tę nagrodę. Tu macie w ostatnim, macie i jak info, tu kliknięcie wam się wyświetli film. Tu wam powiedzą wszystko, jakie czołgi można zdobyć. Face jest fantastyczny, yy, bardzo go ludzie chwalą, bardzo go ludzie lubią. Jest niesamowicie mocna wieża, bardzo szybko strzelne działo. Yy, Obiekt siedemset siedemdziesiąt siedem, wersja dwa, to jest taki czołg trochę mułowaty, jak Hallak opowiadał, jeździ powoli, długo ładuje. Typowa jest mocno pancerny. Typowa y, dziewiątka ciężka, y, tak samo jak T dziesięć, tak samo jak tego rodzaju czołgi. A to, to jest jakaś nowość, to jest francuski czołg. Nazywa się Char Futur cztery i on ma działo od A M X trzydzieści. A M X trzydzieści i też robi uszkodzenia trzysta dziewięćdziesiąt, yy, trzysta dziewięćdziesiąt za strzał i ma cztery pociski w magazynku. Halla go bardzo chwalił, mnie też się bardzo spodobała recenzja tego czołgu i właśnie ten czołg chciałbym przynajmniej jeden sobie zdobyć. Myślę, że to będzie bardzo dobra nagroda dla mnie za poświęcony czas tutaj na grze i uważam, że warto było... O, tu są właśnie, widzicie, Char Futura. Tu są, możecie sobie kliknąć, zobaczyć, jak one wyglądają.
O, brzydki jest jak nie wiem co, ale uszkodzenia robi niesamowite. Także myślę, że taki czołg bardzo mi się przyda w moim garażu, nawet do kolekcji, prawda? Nie przedłużając, puszczam bitewkę. Za chwilę się z wami pożegnam. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda mapa. Chciałbym wam jeszcze pokazać, jak wygląda linia frontu. Można naprawdę po pół miliona kredytów tu się zarabia, więc o, to jest jakaś mapa, której nawet nie znam <laughs> jeszcze. Jeszcze tutaj nie grałem. Także są budynki, trzeba albo bronić, albo atakować bazę. W tym momencie mamy obronę bazy, tu mamy napisane brońcie głównych celów, aż upłynie czas lub zniszczenie wszystkich pojazdów. Plumka mi rozładowana bateria w słuchawkach, więc będę musiał powolutku kończyć. Klikając sobie tabulator, możemy sobie kliknąć kogoś do, do plutonu, wtedy więcej nam się kredycików zarabia. A właśnie o to chodzi, żeby zarobić maksymalnie jak najwięcej kredycików. A jak się gra w plutonie i się razem trzymamy blisko siebie, to wiadomo, szybciej się niszczy jeden wybrany cel, prawda? Jak jeden drugiemu pomaga i, i to wtedy jest tak, że jeden zniszczony cel. Gdzie ja mam tu jechać w ogóle? Co to za mapa jest? Tam jest nasza baza. Tą bazę trzeba bronić. Trzeba się gdzieś ustawić tak, żebyśmy mogli bronić. Słuchajcie, to jest duża mapa. To jest duża mapa. Ona się składa nie z tego jednego kwadracika, tylko z dziewięciu takich kwadracików, gdzie ostatnim kwadracikiem, tak zwanym prostokątem bym powiedział już, jest właśnie linia tych y, dział, które trzeba bronić, bądź trzeba je atakować. To już kolega się wgramolił. O, już mnie widzą. Już mnie kurka widzi ktoś gdzieś skąd. O co tu chodzi? Najgorsze to są kołowcy, słuchajcie, z kołowcami, no po prostu jak wyjedzie pięć kołowców od przeciwnika i one zaczynają krążyć wokół ciebie, jeden w prawo, drugi w lewo, trzeci znowu w prawo. Yy, one mają autonamierzania i nie można się po prostu od nich w żaden sposób ogonić i one nas w dziesięć sekund po prostu niszczą. Nie jesteśmy w stanie kompletnie nic zrobić. Kołowcy nas tak dojeżdżają w tej bitwie. One mają autonamierzanie. Ja nie mam ósemki kołowca i chyba specjalnie sobie zrobię na tą linię frontu, bo po prostu nie ma jak z nimi nawet grać. Poważnie wam mówię, nawet nie ma jak z nimi grać. Tak szybko jeżdżą, ty w nich trafić nie możesz. Nawet jak go trafisz, to kółko mu się koleboce i tak jedzie dalej. I w żaden sposób nie można go... Biją mnie, Holender.
Jak mnie zniszczą, to ja będę mógł wziąć sobie następny czołg. O, to pomogłem, podświetliłem. W zupełności wystarczyła moja pomoc. Tak, tak. O, kolega jest też mocno bity. Co, cofaj się. Nie pchaj się, to bo cię zniszczą, bo ja będę musiał od nowa czołg wybierać. Tutaj na dole macie, o widzicie, macie y, czas do wyboru następnego czołgu. Mogę wybrać od razu następny, ale jak ten czołg zaraz zniszczą, to tu mi się odlicza kolejny czas, żebym mógł wybrać jeszcze jeden inny czołg. Jeżeli nam y, wypadnie tak, że zniszczą nas raz, zniszczą nas drugi raz, zniszczą nas trzeci raz i nie mamy już żadnych czołgów i nie mamy już czasu, to musimy niestety, ale y, oglądać mapkę, że tak powiem, z powietrza. Niestety muszę się poświęcić, bo nikt nie broni. Nikt nie broni, a ktoś bazę zbić musi. Opuść strefę. O, zdobyli bazę. Niepotrzebnie się poświęciłem. I widzicie, teraz będę musiał bronić tego sektora, e, albo mnie przerzuci na ten sektor, żeby tego sektora bronić. Tu macie takie punkty, możecie sobie wybierać, w którym miejscu chcecie się odrodzić. E, przy następnym, przy następnym, no tak jak tutaj na przykład zeskoczę w tym momencie. Wybiorę sobie na przykład teraz czołg jakiś inny. T czterdzieści cztery. O, i zrzucam je właśnie w tym miejscu, gdzie zaznaczyłem na mapie.
Wypijmy za zdrowie naszych tu, prawda, otaczających nas melesajców.
No i jedziemy bronić bazy i tak do samego końca. Także ta bitwa trwa około pół godziny, ale kredytów naprawdę zbiera się bardzo dużo. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób pomogłem Wam, podpowiedziałem, jak można zarabiać jeszcze więcej kredytów, w co warto brać udział w takich eventach właśnie jak to, moim zdaniem warto brać udział. I ja biorę w nim udział, bo naprawdę. I jak się wjedzie w tą strefę, to tam strzelają do nas bomby. Także nie wolno tak jeździć. <laughs> Pokazuje nas, ostrzega. Taka właśnie. No, dziękuję Wam serdecznie. W prawym dolnym rogu macie subskrypcję mojego kanału. Jeżeli Wam się podoba podpowiadanie przeze mnie, w jaki sposób zarabiać więcej kredytów, będę Wam podpowiadał więcej takich rzeczy, ciekawostek. Mam nadzieję, że będziecie klikać na moje filmiki. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!